Cześć, dzień dobry. Dzisiaj dwa moje przemyślenia o marce osobistej oraz o pewnych słowach, które powiedział do mnie wspólnik już dawno temu, że słuchaj Tomek, zamiast interesować się różnymi obszarami, wchodzić w nie, poświęcać czas na naukę, zajmijmy się marketingiem internetowym, zostańmy w tym mistrzami, bo popatrz, jeżeli ty kupisz nieruchomość i na przykład ta nieruchomość zostanie kupiona w niekorzystnej cenie, na przykład o pięć procent za drogo, to czy stanie ci się krzywda, jeżeli w tym samym czasie zarabiasz bardzo duże pieniądze w biznesie internetowym? No nie stanie ci się krzywda, bo oszczędziłeś masę czasu na research, być może e, mógłbyś komuś zapłacić, nie wiem, ale to też na przykład dziesięć koła za doradztwo i ktoś by za ciebie wybrał tą nieruchomość. Ale chodzi mi o to, że nawet jak kupisz źle, wchodzisz w krypto i kupisz w złym momencie bitcoina i tak dalej. I nawet jeżeli on w jakimś terminie stracił kilkadziesiąt procent, to jakie to ma znaczenie, jeżeli posiadasz powtarzalną kompetencję zarabiania dużych kwot pieniędzy? Także miesiąc w miesiąc, dzień w dzień wpadają ci przelewy na konto. Ja takie kompetencje już posiadłem, mam powtarzalne umiejętności, ja w każdych warunkach sobie jestem w stanie poradzić, sprzedając różne usługi, różne produkty, wchodząc w różne kooperacje. Mam dziesiątki takich mini odnóg, gdzie jestem w stanie sobie sfinansować mój styl życia, bo posiadam pewne umiejętności, czy to właśnie występowania przed kamerą i tego typu aktywności, ale o tym w dalszej części odcinka. Czyli nie staraj się za wszelką cenę interesować się, nie wiem, kamieniami szlachetnymi, zegarkami, e, sztabkami złota, krypto, nieruchomości i ty wszystkim się starasz interesować, wchodzić w to, czytać, poświęcać czas, kiedy możesz zapłacić specjaliście w danym obszarze, żeby on to e, ogarnął za ciebie dany obszar, a ty mu dasz tylko kasę. A w międzyczasie ty możesz zostać mistrzem swojej dziedziny i zarabiać bardzo dużo w sposób powtarzalny. Słowo klucz to powtarzalny. Bo jak na przykład ktoś idzie walczyć we freak fightach i dostanie wypłatę, to może być tak, że dana organizacja już go nie weźmie na następne walki i taka osoba nie ma z czego na przykład utrzymywać tego poziomu życia. Musi planować te swoje wydatki. Musi mądrze kontynuować tą karierę, bo nie wiadomo, czy kolejny strzał finansowy się przydarzy.
A ty jako przedsiębiorca musisz nabyć kompetencji zarabiania pieniędzy w taki sposób powtarzalny, że każdego dnia wiesz, że skończy się to przelewem, bo ty masz skilla, ty masz zbudowany marketing wokół siebie, ty masz zbudowane jakieś procesy, że ty wiesz, że włożysz w daną reklamę pięć koła i wyjmiesz dwadzieścia, czyli takie bardzo schematyczne działania, które jesteś w stanie powielać i skalować. Że na przykład coś, co w tym roku ci przynosi pięćdziesiąt koła, za trzy lata będzie przynosiło dwieście, bo ty już znasz kierunek, w którym należy podążać. I, i z taką historią bym cię tutaj zostawił i przejdziemy do marki osobistej. Eee, I teraz jest taka kwestia budowy marki osobistej. Dzisiaj sobie nad tym myślałem, że rozwijanie się w obszarze budowania marki osobistej daje ci wiele bardzo uniwersalnych skilli, bo e, ty jesteś w stanie e, mm, nauczyć się występować przed kamerą, czyli będziesz też lepszym prelegentem, na przykład na jakichś konferencjach. E, piszesz jakieś artykuły, coś tworzysz, no to będziesz też w stanie udzielić, e, udzielić artykułu do gazety, będziesz w stanie napisać książkę, a być może jakieś wspólne deale, napiszecie wspólną książkę z jakimś wydawnictwem, tak jak ja to robię, bo ja już miałem skille pisania i, i też pokazałem, udowodniłem e, tym różnym firmom, że ja potrafię pisać, więc warto mnie zaprosić jako takiego gościa do książki. Jeżeli też nagrywasz podcast, no to będziesz świetnym radiowcem być może. Znaczy po prostu ten próg wejścia do wszystkich tych różnych dziedzin około tematycznych będzie znacznie niższy. Będziesz też lepszym sprzedawcą, bo jeżeli potrafisz się sprzedać swojej widowni przed kamerą, to będziesz też umiał lepiej sprzedawać, lepiej prezentować swoją ofertę i, i na wielu płaszczyznach po prostu będziesz lepszym człowiekiem, zyskasz pewność siebie, bo kamera i, i ten, ten cały branding, marka osobista daje ci zarąbistą pewność siebie, bo umiesz wyrażać siebie, umiesz dzielić się swoimi spostrzeżeniami i nie boisz się też krytyki, bo za tym wszystkim na zapleczu gdzieś tam ludzie mogą o tobie mówić źle, dobrze, niektórym się podoba twój content, a niektórzy będą cię krytykować. Dlatego to są takie fajne, uniwersalne skille i okej, marki osobistej nie da się tak bezpośrednio sprzedać, ale <clears throat> znowu, raz zbudowana marka zostaje ci mm, cały czas. Bo jeżeli budujesz firmę, sprzedajesz firmę, jest exit, być może jeszcze jesteś w młodym wieku, masz kasę, ale musisz następną firmę zaczynać od nowa. Oczywiście masz pewne kompetencje, umiesz pewne rzeczy robić, ale tak jakby poniekąd zaczynasz od zera kolejną firmę. A mając personal brand, ty jesteś w stanie startować różnorakie projekty nowe cały czas e, i ludzie będą kupować, nawet jeżeli to będzie z różnych branż, niepowiązane ze sobą.
Bo ludzie ci po prostu ufają. I też będziesz umiał wiele rzeczy robić lepiej. Jeżeli budujesz tą markę osobistą wokół tego wszystkiego, to mm, na przykład potrzebujesz zrobić reklamę na Facebooka. I osoba, która nigdy nie robiła reklamy, ona nagra bardzo słabo reklamę. A marka osobista, która ma kilkaset materiałów za sobą, potrafi występować przed kamerą, bez problemu, bez tremy nagra świetną, klikalną reklamę, która będzie miała tanie koszty pozyskania klienta, tanie kliknięcia. Eee, coś tu dostałem, podeślij mi proszę. <laughs> Dobra, e, za chwilę <laughs> odpiszę. Po prostu będziesz lepszym twórcą też reklam, będziesz umiał napisać lepszy copywriting reklamy, lepszą stronę sprzedażową, więc te obszary są bardzo szerokie. Rozwijając tą markę w internecie, rozwijasz skilla na wielu uniwersalnych płaszczyznach, które pozwolą Ci w przyszłości dużo więcej pieniędzy zarabiać. I teraz tak, kolejne kroki, o których tutaj sobie możemy powiedzieć. Bardzo proste przeskakiwanie z branży do branży. Ja w tym roku odpaliłem kilkanaście takich mini projektów z różnych tam obszarów, których nie robiłem rok temu. I bazując na swoim nazwisku, które wypracowałem już wcześniej, cały czas były rentowne od pierwszego dnia te projekty. Byłem bardzo w stanie szybko, elastycznie przeskakiwać, z tego względu, że już miałem tą bazę w postaci marki osobistej. Marki się nie da sprzedać, ale marka będzie z Tobą całe życie, czyli możesz sobie oprócz zbudowania firmy budować markę osobistą, sprzedasz firmę, a marka Ci zostaje i możesz ją dalej monetyzować na różnych płaszczyznach. A nie ukrywajmy, odcinanie kuponów z marki osobistej jest bardzo przyjemną aktywnością. Czy to występowanie na konferencjach, różnego rodzaju rzeczy. Później godzina konsultacji kosztuje u Ciebie astronomiczne pieniądze, a ludzie i tak Ci za to wszystko płacą. U mnie jeszcze te kwoty nie są astronomiczne, ale już są wysokie. To są zdecydowanie e, kilkukrotnie wyższe niż stawka specjalisty lekarza na przykład, więc myślę, że to e, zmierza wszystko w dobrym kierunku. Więc jak budujesz tą markę osobistą, to dostajesz w zamian wiele benefitów i wiele korzyści, ale też takich niepodważalnych umiejętności, które przydadzą Ci się w przyszłości w wielu aspektach życia. Wszędzie, gdzie trzeba gdzieś wystąpić, coś wygłosić, stworzyć prezentację, coś opisać, coś nagrać, pójść do radia, na audycję jakąś, to Ty już masz skille, które pozyskałeś z internetu, pracując przy swoim własnym nazwisku. Dlatego daję Ci to, daję Ci to do myślenia yy, i, i myślę, że poruszyliśmy dzisiaj dwa ważne wątki. Ta marka osobista, tylko musisz to czuć, to też nie jest dla każdego. Ja znam osoby, które totalnie się nie odnajdują w budowaniu marek, nie czują tego, nie lubią, wolą działać na zapleczu.
A ja lubię być takim medialnym włodarzem. <laughs> Medialnym włodarzem, który wyjdzie i zrobi robotę na froncie. Lubię być frontmanem, jestem sprzedawcą, hunterem. Po prostu to jest gdzieś tam moja e, pasja i ja się z tym bardzo dobrze czuję. Nie namawiam wszystkich osób do wrzucania, budowania marek osobistych. To jest w specjalnych warunkach dla specjalnych osób, które się tym interesują. A druga, drugi wątek, no to wróćmy do tych yy, rozwijania kompetencji. Dużo taniej wyjdzie ci zapłacić komuś za wiedzę, żeby za ciebie coś zrobił, dał wkład merytoryczny, know-how, e, a jednocześnie oszczędzając czas. Pamiętaj, że ty jako specjalista, twój czas jest bardzo cenny. Godzina kosztuje czasami bardzo dużo pieniędzy. Jeżeli ty masz teraz czytać o nieruchomościach, o flipach, użerać się z ekipami remontowymi, podejmować mnóstwo nowych dla ciebie rzeczy, przy których popełnisz masę błędów, to zastanów się, czy ta cena jest warta świeczki, czy lepiej ten proces całkowicie wydelegować, przepłacić. Możesz przepłacić, możesz kupić drożej, gorzej, źle, ale finalnie ty skupiając się, fokusując na tym jednym najlepszym skillu, czyli marketing internetowy w moim przypadku, to i tak w ciągu jednego dnia zarobisz na tą stratę na przykład. Albo w ciągu tygodnia. Zależy od, od sum, jakimi obracasz, ale chcę, żeby ci to uzmysłowić. Stań się pierdzielonym mistrzem w danej dziedzinie. Eee, naucz się w sposób powtarzalny generować przychody w wysokiej skali. Po prostu naucz się zarabiać. A mnożeniem pieniędzy oddaj specjalistom. Możesz teraz przeczytać trzy książki o złocie. Ja też czytałem kiedyś w przeszłości, jak byłem młody. Ehm, możesz się inwestować, potem różnego rodzaju problemy z tego typu wynikać, a możesz po prostu wziąć konsultację u topowego specjalisty i niech ci doradzi. Krok po kroku niech cię pociągnie, tak? Eee, I w, w każdym sektorze, czy to krypto, czy to, to złoto, czy nieruchomości, czy kamienie szlachetne, eee, inwestowanie w kwatery pracownicze. Tych, tych wątków jest dużo i każda z nich może być dochodowa. Tylko ty nie musisz, nie warto się w to angażować. Zrozum to. Zrozum w to, że mechanik samochodowy nie powinien być kucharzem, Kucharz nie powinien być, nie wiem, sportowcem. Znaczy, może jak lubi to, ale nie da się być mistrzem w dwóch dziedzinach. Takich naprawdę dojść na mega wysoki poziom. Tak? I też ja robię to, budując swoją markę do internetu. Ja mógłbym pracować z klientami, angażować się, poświęcać czas, ale ja wtedy zaniedbam swoją markę i finalnie moja firma na tym straci, mój zespół na tym straci, bo będą trafiać do nas gorsi klienci, tańsi klienci, ludzie, którzy płacą mniej, więc mój zespół też będzie miał mniej pieniędzy do dyspozycji w danych obszarach. Więc największą korzyścią dla mojej firmy jest to, żebym ja stale był coraz lepszy w budowaniu marki osobistej, żeby ona cały czas rosła. Bo silna marka osobista zwróci się po stokroć, po stokroć. Cały czas dobudowywuj kolejne rzeczy, testuj, eksperymentuj. Marketing internetowy to są wieczne, ciągłe testy i ulepszanie. Wyciąganie pewnych wniosków, podejmowanie różnych lekcji życiowych. I ty musisz robić to, w czym jesteś, do czego masz predyspozycję i to, co ci, ci się podoba i chcesz się w tym obszarze rozwijać. Nie rekomenduję ci rozwijania się na wszystkie tory, żeby tylko gdzieś tam pociupać małe, drobne pieniądze. Lepiej zarabiać górę pieniędzy z obszarów, na których się znasz. Oczywiście ja jestem podywersyfikowany, ale to wszystko jest w obszarze tych kompetencji, które zdobyłem. Czyli wszystko gdzieś tam jest powiązane tematycznie, nie? Żebym nie zaczynał od całkowitego zera, tylko ja coś powiem na storce i to się przekłada na nowe źródło dochodu. Ja coś zrobię, nagram jakiś poradnik, mam kompetencje jak spiąć to z afiliacją i odpalam kolejne źródło. Ale e, nie otwieram e, salonu e, samochodowego, <laughs> jak nie mam na ten temat zielonego poje- pojęcia. Nie otwieram, nie wiem, pływalni, jeżeli się na tym nie znam, ale jeżeli bym miał jakieś doświadczenie operacyjne, pracowałbym w danym obszarze ileś tam lat, dodatkowo być może był sportowcem, to już taką pływalnię czy jakąś sekcję pływacką byłbym w stanie otworzyć. Dlatego skup się na tym, do czego masz predyspozycję, do czego masz umiejętności. Ja ci nie zakazuję dywersyfikować, broń Boże, jestem fanem dywersyfikacji, tylko żebyś nie przeskakiwał z totalnie różnej branży do totalnie innej.
Możesz się tego nauczyć i to byłoby bezpieczne trzymać kasę w całkowicie odrębnych sektorach, ale ja mówię Ci, zarób w głównej Twojej branży, a za inne sektory możesz w nie wchodzić, ale słuchaj specjalistów, opłacaj ich. Bierz najlepszych ludzi z danych branż i niech Ci powiedzą. Wiadomo, że istnieje dalej jakieś ryzyko biznesowe, ale niech Ci zasugerują. Zrób to, to, to i to, ja bym podszedł do tego w taki i taki sposób. I nie ma to znaczenia, że Ty stracisz, że tu kupisz źle, tam kupisz źle, że nie wiem, kupisz samochód, yy, kupiłeś samochód za osiemdziesiąt tysięcy, a jest warty sześćdziesiąt pięć tysięcy, jesteś stratny piętnaście tysięcy. Ale jeżeli ty posiadasz kompetencje zarabiania piętnaście tysięcy w jeden dzień, to teraz pytanie, czy ty popełniłeś błąd, czy nie. Bo jeżeli byś zrobił research o tych samochodach i rzeczywiście znalazł ten samochód dobry, tani, ale poświęcił na przykład dwa tygodnie na research, na dzwonienie po różnych gdzieś tam e, osobach, które sprzedają te samochody, e, analizowanie, być może spotkałbyś się z jakimś kolegą, przegadywał ten temat, wieczorami rozmyślał nad, nad tymi kwestiami, a okazuje się, że, że ty możesz, słuchaj, słuchaj Marcin, słuchaj Michał, daję ci tyle i tyle kasy, weź mi, z, z, załatw to auto, albo kup sam drożej, źle kup, kupiłeś te piętnaście tysięcy drożej, jesteś stratny, ale ty w twojej głównej branży, w twoim głównym biznesie odrobisz to na pstryknięcie palca. To ci chcę zasugerować. E, teraz kupowałem naj, najlepszy telefon, jaki był w sklepie i ktoś mówi, Boże, ale drogi telefon. Telefon jest moim narzędziem pracy. Ja codziennie dla Was nagrywam. Teraz jeszcze ze starego, ale za, skonfiguruję to wszystko i będę już nagrywał nowym. To jest moje narzędzie pracy, które używam codziennie, każdego dnia. To mi daje klient. Jeden pozyskany dobry klient jest w stanie w ciągu miesiąca mi spłacić ten telefon. Jedna fakturka. I jeżeli pomyślisz tymi kategoriami, że ja będę robił lepsze audiowizualnie materiały, czyli moja merytoryka będzie się lepiej sprzedawać, będę miał lepszy watch time, to teraz pytanie, czy ten telefon był drogi, czy tani. Bo ja chcę się pozycjonować jako ktoś, kto robi profesjonalną robotę i, i, i wtedy koszty są dla mnie marginalne, biorąc pod uwagę, ile zarabiam. Jeżeli bym zarabiał sześćset złotych miesięcznie, to bym sobie takiego telefonu nie kupił. Ale jeżeli mam dniówki momentami, nie codziennie, ale zdarzają się dniówki kilkanaście koła, To dlaczego miałbym nie wziąć najlepszego telefonu w sklepie, jaki był? Żeby dostarczać dla Was jeszcze lepszą merytoryczną wartość. I przemyśl sobie tymi kategoriami. Proszę, żebyś się ustosunkował w tym kierunku, bo e, to zmieni Twój punkt widzenia, taką presję, stres. Mm, inaczej będziesz myślał o inwestowaniu pieniędzy, o zabezpieczaniu, o tej całej inflacji, o tym wszystkim, bo okaże się, że nawet jeżeli Ty w jakimś obszarze stracisz parę procent, to Ty na drugim obszarze zyskasz kilkaset procent e, i te, te parę procent nie ma już wtedy dla Ciebie znaczenia. Nawet ta inflacja, która jest dzisiaj na poziomie tam, nie wiem, szesnastu czy iluś procent, jeżeli Ty potrafisz bardzo szybko, bardzo dużo zarabiać i stale rozwijasz tego skilla, to, to się tym nie martwisz. Najwyżej zmienisz walutę, będziesz przyjmował klientów z zagranicy w dolarach. W dolarach jest mniejsza inflacja i tak dalej. Więc yy, yy, możesz też zmienić miejsce zamieszkania, tak? Nie musisz mieszkać przecież w tym samym kraju. Mając skille, mając umiejętności zarabiania, jesteś w stanie bardzo dużo osiągnąć. A skupianie się na pierdołach, na tych malutkich procencikach, na doczytywaniu, analizowaniu rzeczy, o których ty nie masz pojęcia, jest zgubne, jest bardzo krótkowzroczne. Zostań pierdzielonym mistrzem i zarabiaj miliony na twojej niszy. Bądź top jeden w swojej niszy. Z tym Cię zostawiam. Myślę, że to takie ciekawe przemyślenia mieliśmy tutaj ze wspólnikiem, ale też moje własne o tej marce osobistej, o tym wszystkim, że długoterminowo to jest tylko i wyłącznie wzrost. Oczywiście z jakimiś tam delikatnymi falami, ale budując nazwisko, długoterminowo zyskasz, a po wielu latach będziesz totalnie wolny finansowo i nie będzie cię trzymać żadne miejsce, lokalizacja, bo będziesz mieć skille, które są niepodważalne. Cześć!